Będziemy jechać windą. Röbling+Seiffert w bibliotece. O, przycisk otwierania drzwi wciśnięty. Jedziemy na drugie. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok. Ta biblioteka jest połączona do galerii. Ale to będzie osobny odcinek, bo to niezły. To tam w tej, w tej galerii będą ThyssenKruppy. I będziemy na minus jeden. Tu kiedyś byłem z klasą z mojej szkoły. Dokładnie chyba trzech lat temu. Albo cztery lata temu. O, pamiętam, że przycisk otwierania drzwi to, to był alarm. Nie wiem, jak to jest teraz, nie będę testować. Jak wcisnąłem przycisk otwierania drzwi, jak tu byłem pierwszy raz, to był dźwięk alarmu. Już prawie wcisnąłem pierwszy przypadek. przypadek. Pamiętam, jak tu byłem z klasą. Jechałem windą cały czas. I się czepiali. Już nie, nie mogłem powstrzymać bez wind. Jakie ma oświetlenie. Nie ma lustra, jak widać. No. Ta kasetka mi się podoba. No to dzięki za obejrzenie. Ta winda ma tak, że drzwi się nie zamykają, jak nikt nią jedzie.